Witamy Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy zaprezentować Państwu najnowszy model KardioWatcha marki Exon. Jest to model E K G EXON Pulse Max. Model ten został stworzony dla kobiet i mężczyzn wymagających stałego monitoringu pracy serca, szczególnie przy zaburzeniach rytmu zatokowego oraz chorobie niedokrwiennej. Wyposażony jest w wysokiej rozdzielczości wyświetlacz H D AMOLED, ultranowoczesny i zaawansowany monitor zapisu E K G trzeciej generacji. W modelu tym również zastosowano najnowszej generacji nanoelektrody, boczna elektroda pomiarowa, tylna elektroda pomiarowa, jedna i druga, które są wykorzystywane przy pomiarach typu E K G, gdy mamy zapię-, zamknięty obwód lub też pomiaru temperatury ciała. Później wspomnę, w jaki sposób one działają i do czego są tak naprawdę one potrzebne. A teraz mm, kilka słów o samym modelu i jego wyglądzie. Więc proszę zobaczyć sobie, że Państwo zobaczyli dokładnie, jak wygląda tutaj z przodu. Tak wygląda z boku. Całość koperty wykonana jest mm, z wysokiej jakości stopu aluminium, dzięki czemu urządzenie jest y, wytrzymałe i odporne na zarysowania. Tak wygląda tutaj CardioWatch z tyłu, gdzie mamy boczne elektrody pomiarowe. Tutaj mamy wejście na mikrofon, wejście na głośnik i tak wygląda tutaj urządzenie z przodu. Oczywiście sam CardioWatch może być dostępny, czy jest dostępny w kilku wersjach. Chodzi tutaj o dobór odpowiednich pasków, czyli możemy dobrać sobie odpowiednie kolory pasków. Może on występować, tak jak tutaj widzimy, z czarnym paskiem silikonowym sportowym. Możemy go zakupić z granatowym paskiem silikonowym, z czerwonym paskiem silikonowym lub na przykład z bransoletą trójrzędową. Też bardzo ładnie on wygląda. Oczywiście y, możemy zakupić sobie dowolny pasek, czy to skórzany, czy jakiś parciany, byle pamiętać o tym, aby szerokość mocowania w miejscu mocowania teleskopów wynosiła dwadzieścia dwa milimetry. Teraz co wchodzi w skład zestawu, kupując tego KardioWatcha marki Exon? W zestawie mamy zawsze wolno ładującą ładowarkę sieciową o parametrach takich jak, co jest bardzo istotne, stałe napięcie pięć woltów i natężeniu prądu jednego ampera. Zasilanie odpowiednim prądem tego typu urządzeń pracujących na stałym napięciu pięć woltów jest bardzo, bardzo istotne, ponieważ nie możemy używać do ładowania smartwatchy, kardiowatchy, słuchawek bezprzewodowych, głośników bezprzewodowych, powerbanków. Nie możemy używać szybko ładujących ładowarek sieciowych od smartfonów o zmiennym napięciu pięć, dziewięć, dwanaście woltów, ponieważ spowoduje to uszkodzenie elektroniki i nawet samej baterii. Także to jest bardzo istotne, proszę o tym pamiętać. Do zasilania kardiowatchy, smartwatchy, innych urządzeń pracujących na pięciu woltach używamy zasilania, które ma parametr stałe napięcie pięć woltów. I teraz oprócz ładowarki wolnoładującej mamy w zestawie kabelek zasilający. Tak naprawdę jest to magnetyczny kabelek zasilający. Z jednej strony mamy końcówkę U S B dwa zero, a z drugiej strony jest to końcówka z pinami magnetycznymi. Końcówkę U S B dwa zero wpinamy w wolnoładującą ładowarkę sieciową. Bierzemy zegarek, odwracamy tutaj go, przykładamy końcówkę magnetyczną i rozpoczyna się proces ładowania. Także to jest bardzo istotne, aby używać wolno ładujących ładowarek sieciowych o stałym napięciu pięć woltów. Gdy tą końcóweczkę damy odwrotnie, KardioWatch odpycha nam tutaj tą końcóweczkę, więc nie ma możliwości, aby się pomylić. Przykładamy, przyciąga, rozpoczyna się proces, proces ładowania. Teraz jeszcze bardzo ważna rzecz, w sumie jedna z istotniejszych, jeśli chodzi o to, co jest w zestawie kupując produkt marki Exon i co cechuje te produkty, czyli instrukcje obsługi. Instrukcje obsługi przy produktach marki Exon są przede wszystkim bardzo szczegółowe i czytelne, gdzie opisane są wszystkie funkcje krok po kroku. Teraz zadajmy sobie pytanie, dlaczego tak duża instrukcja? Przeważnie lub też w większości przypadków zdecydowanej mamy to malutkie instrukcje książeczkowe, które są nieczytelne, jest mała czcionka, nie są opisane wszystkie funkcje dokładnie krok po kroku, nie są opisane parametry i tak dalej. Myślę, że to jest dużą wadą. Natomiast przy produktach marki Exon instrukcje są zawsze drukowane na dużym formacie, formacie A cztery, dzięki czemu mamy bardzo ułatwioną pracę z tym urządzeniem. W instrukcji opisane są krok po kroku wszystkie funkcje tego modelu, w jaki sposób należy prawidłowo go użytkować. Opisany jest wygląd KardioWatcha, opisane są wszystkie jego funkcje, parametry, opisana jest instalacja, jak na smartfonie zainstalować prawidłowo dedykowaną aplikację H-Band, która oczywiście jest darmowa i w języku polskim. Opisane są jeszcze dodatkowo inne funkcje, funkcje połączeń telefonicznych, funkcje rozmów, odsłuchu muzyki na, na głośniku zegarka, jak należy prawidłowo ustawiać wszystkie parametry, funkcja na przykład S O S w zegarku, bardzo przydatna w tego typu urządzeniach. Naprawdę instrukcja jest bardzo szczegółowa, Możemy się z nią zapoznać, dzięki czemu użytkowanie i obsługa CardioWatcha będzie naprawdę już banalnie prosta. Myślę, że na pewno taką instrukcję szczegółową i sam jej forma, czyli wielkość docenią również seniorzy, osoby starsze, więc to będzie bardzo, bardzo dużą zaletą. Teraz kilka słów szybko na temat samego CardioWatcha EXON Pulse Max. Widzimy tutaj, wyświetlacz jest bardzo czytelny, świetna rozdzielczość, kolory żywe, nasycone, kontrast bardzo dobry pod każdym kątem, naprawdę bardzo ładnie to widać. Tu oczywiście możemy widzieć jakieś odblaski, ale ponieważ y, mamy nałożoną, naklejoną na wyświetlacz folię hybrydową, dlatego mogą być one widoczne, ale taka folia pomaga zabezpieczyć ekran przed y, zarysowaniami. Mamy tutaj boczny przycisk funkcyjny, też w formie pokrętła, dzięki któremu możemy zmieniać tarczę. Proszę bardzo. Lub też możemy przewijać sobie funkcję tego CardioWatcha. I teraz bardzo istotna kwestia. Boczna elektroda pomiarowa. Boczna elektroda pomiarowa służy do zamknięcia obiegu w połączeniu z dwoma tylnymi, tylnymi elektrodami, które umieszczone są z tyłu koperty zegarka. Już powiem i zademonstruję, o co chodzi. Chcąc dokonać, załóżmy, pomiaru, zakładamy sobie zegarek, na przykład mówimy o pomiarze E K G. Dosyć mocno zaciskamy pasek. No lepiej, żeby on był troszkę ciaśniej niż luźno. I teraz przewijając sobie palcem, wybieramy na, na przykład funkcję pomiaru E K G. Dajemy start, przykładamy palec wskazujący, dociskamy zegarek i zamykamy obwód, czyli boczna elektroda pomiarowa i dwie tylne elektrody pomiarowe zamykają obwód pomiaru i jest wykonywany pomiar w urządzeniu, pomiar E K G. Pomiar trwa około trzydziestu sekund. Wtedy najlepiej siedzieć nieruchomo lub też nie przemieszczać się. Ważne, aby nie elektrody te tylne nie oderwały się od kontaktu ze skórą, z nadgarstkiem podczas wykonywania pomiaru i żeby palca wskazującego, dotykającego bocznej elektrody zamykającej obwód nie odstawiać w momencie pomiaru. Teraz został wykonany pomiar. Tu mamy wszystkie parametry i tak dalej. Akurat ryzyko arytmii serca żadne, brak. Ryzyko zapalenia mięśnia sercowego brak, ok, czyli jest wszystko w porządku. Oczywiście te wszystkie dane aplikacja Haband zaciąga sobie, gdzie wszystkie dane są archiwizowane i możemy dzień po dniu tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu mieć wzgląd do tych parametrów, które wykonuje zegarek, a aplikacja sobie zaciąga. Czyli tam mamy dostęp do historii pomiaru pulsu, ciśnienia, natlenienia krwi, glukozy we krwi, pomiarów E K G i tak dalej. Oczywiście w samej aplikacji mamy też możliwość kalibracji tych pomiarów, do czego wykorzystujemy typowe urządzenie medyczne, na przykład ciśnieniomierz. Wykonujemy taki pomiar, potem ten pomiar wpisujemy w funkcji aplikacji Haband kalibracji, dzięki czemu poprzez taką kalibrację urządzeniem medycznym pomiary są jeszcze bardziej dokładniejsze. Oprócz tego aplikacja Haband ma również możliwość ustawienia przypomnień bardzo istotnych, czyli na przykład przypomnienie o wadnieniu, nawodnieniu, przypomnienie o wzięciu lekach, e, przypomnienie o zasiedzeniu, czyli funkcji takiej, aby troszkę się poruszać i tak dalej. Więc generalnie naprawdę sam KardioWatch plus dedykowana do aplikacja zarządzająca urządzeniem yy, robią świetną robotę i mamy taki motywator, żeby troszkę zadbać o siebie i zacząć prowadzić yy, zdrowy tryb yy, życia. Więc jest to świetna, świetny mobilizator do tego, żebyśmy zaczęli troszkę o siebie dbać. Teraz jeszcze kilka słów na temat obsługi tego urządzenia. Mamy możliwość tutaj zmiany tarcz, tak jak mówiłem, poprzez pokrętło. Oczywiście oprócz tych tarcz, które tutaj są, w dedykowanej aplikacji Haband możemy sobie zaciągnąć do urządzenia ponad sto dodatkowych tarcz. Te tarcze cały czas są aktualizowane z miesiąca na miesiąc i jest ich coraz więcej. Możemy również personalizować własną tarczę, wgrać swoje zdjęcie. Będzie się ono wtedy wyświetlało na tarczy zegara. Także tych opcji jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Tym bocznym przyciskiem funkcyjnym mamy dostęp do, pokręcając na przykład pokrętłem lub też przewijając palcem, mamy dostęp do takich funkcji jak, i już będziemy lecieć po kolei, trening, czyli treningi sportowe, tętno, tlen we krwi, aktywności, sen, E K G, funkcja ciśnienia tętniczego, temperatury ciała, cukier we krwi, składniki krwi, skład ciała, spojrzenie na zdrowie, emocje, czyli zmęczenie, trening oddechowy, telefon, powiadomienia, muzyka, czyli zdalne sterowanie muzyką w smartfonie, śledzenie cykli menstruacyjnych, co jest przydatną funkcją oczywiście w, w przypadku pań, zdalna kamera, czyli robienie zdjęć smartfonem poprzez KardioWatcha, funkcja pogody, wymagane jest połączenie z dedykowaną aplikacją, wtedy na KardioWatchu na wyświetlaczu wyświetlamy pogodę, funkcja stopera, minutnik, alarmy, latarka, funkcja znajdź telefon, asystent głosowy czy sterowanie głosowe, kalkulator, gra i inne ustawienia.
Tutaj przewijając palcem mamy na przykład funkcję pomiar wielu wskaźników zdrowotnych, funkcję połączeń telefonicznych, kontaktów, historii kontaktów. Kontakty najczęściej używane wpisujemy w dedykowanej aplikacji H-Band, dzięki czemu z poziomu CardioWatcha mamy dostęp do tych kontaktów i możemy wykonywać połączenia. Mamy tutaj również historię aktywności fizycznej, pomiar snu, tętna, E K G, składników krwi, składu ciała, cukier we krwi, ciśnienie tętnicze, tlen we krwi, pomiar temperatury ciała i funkcję pogody. Aby ona była wyświetlana, aplikacja dedykowana H-Band musi być połączona z CardioWatchem. Tutaj jeszcze chciałbym Państwu zademonstrować, spróbujemy sobie zrobić pomiar temperatury ciała. Już założymy tego CardioWatcha. Zapniemy go sobie, wejdziemy tutaj teraz w funkcję pomiaru temperatury. O, już za chwilkę będzie. O, jest pomiar temperatury. Tak. Przyciskamy i czekamy. Pomiar temperatury ciała trwa około, yy, około trzydziestu sekund i za chwilę te parametry będą podane. Proszę bardzo, temperatura ciała trzydzieści pięć i cztery stopnie. Myślę, że jest w porządku. Jestem yy, raczej zdrowy, gorączki nie mam. Także naprawdę bardzo, bardzo fajne urządzenie. Świetny motywator, dzięki czemu możemy zadbać o siebie. Więc na chwilę obecną to chyba wszystko, co chcielibyśmy opowiedzieć na temat najnowszego modelu E K G EXON Pulse Max. Zapraszamy Państwa do oglądania naszych kolejnych odcinków poświęconych mobilnej elektronice użytkowej, CardioWatchom, smartwatchom marki Exon. Ślicznie dziękujemy, pozdrawiamy zespół marki Exon. Dziękujemy i do usłyszenia.